I nie chciał iść dalej, bo nie miał siły.
Mhm.
A teraz skubany ciągnie, wróciły siły, nie?
Nie, no bo teraz już się najadł, no. Szkrabuś.
Mama cię nie słyszy, Olcia, bo
Szkrabuś.
Gdzie ty jesteś?
Ej, ty, ty kochany, ty.
To ja idę do nich. Idziesz do mamy? No to leć, Olcia.
Szalony.
Już to ładny to. Kanapę prowadzić go troszkę? No możesz mi prowadzić dalej, ty jesteś przecież przeziębiona, ale dzisiaj trzeba było przyjść. Leków się
Szkrabuś. Hej, chłopaku, hojna.
Niuniu, ale mnie to nie ciągnie, bo jestem starsza pani. To tak nie wystarczy.
Hardcore.
O, a, tego było.
O, chłopaku. Chłopaku. No ale chociaż ładna kupa. Wiadomo, że rozwolnienia nie ma. Ty piękny, ty. Ty piękny.
Rób, rób. Malutki, tak. Nie przeszkadza.
Szkrabuś.